Tadam, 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 tadam. Dobra, już dość tych napisów. Film brzmi Kordła Kiszka i jego wygłupy, część pierwsza.
W tej torbie jest mocz Kordiana. O Boże. Brawo.
W tym momencie będzie najlepszy moment filmu, ponieważ poświęcimy się cudownej analizie tego wspaniałego wyczynu. E, nie widziałem dokładnie, więc poproszę jeszcze raz trochę wolniej. No teraz wszystko widziałem, a szczególnie to minę Kordiana, jak się leje z tego. Zobaczcie na to. O ja.
O Boże. Brawo. Krychu usiłuje być fajny.